Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Pocket Edition. I znowu organizuję maratonik, ale tym razem trzyodcinkowy, ponieważ zauważyłem, że im więcej odcinków, tym mniej osób go ogląda. Jak daję po jednym odcinku jeszcze, jeszcze, um, ale dzisiaj robię maratonik, tak, dzisiaj robię maratonik i jest noc. Absolutnie mnie tu nie satysfakcjonuje, zdechła mi parasolka, zajebiście. Super. Mm. Ta lepsza parasolka, dwie te potrzebuję, jest zablokowana. Jestem w tym miejscu, mój dom jest... Gdzie jest mój dom? Mój dom jest tam u góry. Hm. Na pewno nie zamarznę, mózg mi spada. Żarcie mam. To na razie nie będę jeść. Ym... Nie mam pomysłu, I have no idea. Miałam chyba kwiat, dobra, zbierać. A, ty, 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 właśnie, gdzie moja lampka? Mam dużo lampek z tego co widzę. Dobra, to bierzemy i zapierdzielamy do domu. <clears throat> Ale jak tu dużo tych jest. Świetlików. Kwiatek. Co prawda, no w sumie zjem te kwiatki. Życie mi podniosło, a nie będę nosiła wianka, no bez przesady, no. Nie będę robiła z siebie panieneczki z okieneczka. Dobra, zapierdzielamy. Mm. Trochę niżej. O, tu zbierałam dopiero zieloniaka, widzę. Mm. O, mam, mam, oczywiście, że mam. Y, to obornik, prawda? Jest tu jeszcze jakiś obornik? Zostaw mnie, nic nie chcę, ja jestem pokojowo nastawiona, proszę mnie nie dotykać, nie życzę sobie. Mm. W sumie trochę niżej. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Yy, może tak, trochę jeszcze w dół. O, obornik, fajnie, fajnie. Yy, tam cofnę się tego. Odkryte ładnie, dobra. Tutaj trochę odkryjemy tego terenu, no bo jak już wracamy, to poodkrywam teren. No czemuż by nie? I wracamy chyba drogą. <clears throat> Nie tykać mnie. Ja tu w pokojowych zamiarach. Kupę tylko zbierałam na opał. Tam jest kupa. Za... Tylko chcę odłożyć lampkę. Odłóż, zapierdzielamy stąd. <clears throat> No przyznam szczerze, że muszę zainwestować w parasol. Ta czapka mnie ni chuchu nie chroni. Ten, nie wiem jakie mam zasoby w ogóle. Kupy widzę mam dwadzieścia. Chwila, moment, gdzie ja lezę? Czy ja do domu tędy dolezę? No i w sumie teraz już muszę iść tylko tak do góry, no dobra. Yy, jakoś tam dojdziemy. Jak to jeszcze nie wiem, ale to yy, kwestia późniejsza. Ajajajajaj. Ajajaj, bez jaj, tak. Yy, włócznia weź do ręki i zostaw tego kwiatka. Zbieramy oczywiście żarełko, bo żarełko się przyda.
A, dobra, zbieramy. Chciałam zabić motyla, a poszedł zbierać. No dobra, no. Jak masz ochotę zbierać, to zbieraj. <clears throat> Ja miałam wracać do domu, a zbieram surowce. No cóż, tak to już bywa. Kto nigdy nie grał w Don't Starve'a, to nie zrozumie. Ja zagrałam, absolutnie nie żałuję osiemnastu złotych na tą grę. Moim zdaniem jest spoczko. Wiadomo, na pewno to nie jest to samo, co granie na tym, na komputerze, to nie ten komfort, ale umówmy się. Jaką tak fajną grę za osiemnaście zeta? W ogóle cały czas czekam na Don't Starve New Home. Skoro za granicą już ruszyła tak jakby wersja otwarta. Wersja otwarta? W sensie, no, ta próbna taka, że ludzie się... Yy, <clears throat> jak to się nazywa? Kurde, wyleciało mi z głowy. No, nieważne. A ludzie po prostu mogą sobie pograć, wyszukać różnych bugów i tak dalej. Kwiatka byś brał. Czy ty nienormalny? Aha, mój mózg woła i płacze. Zjedz. Coś czuję, że będę musiała się częściej wybierać. Yy, tutaj pójdziemy, odkryjemy przy okazji teren na <clears throat> tamte... O, super. Na tamte tereny nazywane yy, tym takim biomem ala jesiennym. No kurdełkę, kurdełkę. Do zobaczenia wkrótce, owocki. Oj, tak. I to jest porządny pająk. Lubi owoce, nie brzydzi się. Ja wiem, że powinnam go karmić mięsem, że mi się zaraz pochoruje z powodu y, y, złej diety. No ale no, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? <clears throat> Żyję na tych. Cały czas martwi mnie to, że nie odkryłam jeszcze mechanicznych. Pienik. Wezmę pienik. Mi się pieniki zawsze przydadzą. Ziemia się trzęsie. Prawda? Mi się nie wydaje, ziemia się trzęsie. Halo? Coś jest nie tak. Ale jeszcze nie wiem co. Nie chcę być blisko obozu, kiedy coś się wydarzy. Czy któryś z bossów powinien przyjść, nie? Ale kurde. No nie podoba mi się to, co się dzieje. Sie, się. Teraz ja się boję, że mi podjara ten obóz, bo jest za blisko. No dobra, spróbujmy, może mi nie zjara. Zapal. <laughs> Się scykałam. Zapal. Mm.
Nie powinno mi zjadać. Ja sobie tu wezmę właśnie pajęczynkę. <clears throat> I teraz tak to. Najlepszy para... Gdzie wędka, parasolkę chcę. A już mi teraz parasolka kantu by rozbić, ale... Przechowaj. W sumie zadki też przechowam. O, i możemy iść ścinać. Ścinać drzewka i będziemy mieli garnek. Już nikt z was nie będzie musiał płakać, że ciągle robię nie to, co trzeba i będę miała dużo żarcia. Po co mi żarcia, jak lodówki nie mam? Kurdełkę, kurdełkę. Teraz się zastanawiam, co zrobić. Żeby było dobrze. Garnek już zrobię, tak? Tylko czekajcie. O, tutaj, tutaj, a tamto. Nie, ja chcę garnuszek. Trzy takie kamienne, no dobra. Czy ja mogę zrobić takie kamienne? Nie mogę, bo nie mam kamienia. Halo, kamień. Kamień mi się kończy. Przechowaj. To też sobie przechowam. Ej, co ja mam? Czemu mam dwa kamienie? Dobra, nieważne. Yy, nikt tego nie widział, prawda? Ja też nie wiem, o co chodzi, ale to, to tam w sumie tutaj dwie liny. Przechowam. Tu, o nie, nie starczy mi. Nie no, w sumie na lodówkę jeszcze starczy, ale muszę zacząć pozbierać sobie trochę kamienia. Kamień jest rzeczą, która, o której się nie myśli, a jest bardzo potrzebny. Przechowaj i idziemy zrobić lodóweczkę. Jaką lodóweczkę? Chciałabym lodówkę, kurde. Mechanicznych nie mam. Halo, garnek, please. O, dobra, mamy garnek. Tak, gdzie cię zbudować, żeby cię nie spalić? O, to jest pytanie. Może gdzieś tu? Dobra, powiedzmy, że jest okej. A w ogóle tak strasznie się ściemniło. Grzybek! Grzybku, I love you. Dobra, a to potem sobie zrobię grzybka. <clears throat> Moi kamraci, czy ja mogę was zabić? Halo? Tu jesteś, kamraty. Siedź. Tam jest kamraty. Chodźcie, kamraci moi. I love you. I love you very much. O, gruczoł, fajnie, fajnie. Sobie czekajcie, mam tutaj coś, co mogę spalić. Mam, podzielę grupę i to... A to w sumie nie. To w sumie nie podzielę. Wezmę całe, spalę. Jak już mam, to swajczymy. No tak, życie na bogato, prawda? Mhm. Nie ma to jak reklamować swoje serie na innych save'ach. Save'ach, save'ach. Jej. <clears throat> Dobra, popiołek, halo. Jest popiół. No i co? Idziemy zrobić sobie le maść leczniczą. Tak, tak to się nazywa. Maść lecznicza. Tfu, lecznicza. Um, czy ja... A mogę zasadzić? Nie mogę. Bo przydałoby się ich dużo więcej.
No ale i trudno. Trudno, trudno. Sobie tutaj tak pochodzę, popatrzę, może... Kurde. O, kamień. Może wezmę kamienia właśnie. Pójdę sobie po kamień. Prawda. Nie ma nic. Jak już nie mam co robić, to czy ja mam coś takiego jak kilof? I haven't got enough kilof. Any kilof powinno być. Nie enough, any. I haven't got any, any kilof. Te. Niech żyje mój angielski. <clears throat> W sumie można już zacząć zbierać nitryt, bo on jest mi potrzebny na lato. Nie do końca to przemyślałam. Dobra, robimy. Zjedz. E, Okej. No, chyba muszę zacząć się interesować nitrytem. W ogóle zapomniałam o tym, że istnieje tutaj coś takiego jak lato. Była jesień, zima. Teraz mamy ojej, ojej. Powinnam była się wysuszyć, prawda? Bo troszeczkę, że tak powiem, balansuję. Ale ostatnio miałam więcej, upadły mózgi, co i przeżyłam. Nie straszcie mnie tak. <clears throat> Ja, ja potrzebuję dużo nitrytu na razie. Mamy tu gdzieś jakiś kamieniołom? Może bym się jutro wybrała na kamieniołom. K kamieniołom. Dobra, zbieramy to. I co? Do domu, dobra, do domu mam do góry. Spoczko. Spoczko, moja foczko. Dobiegnę czy nie dobiegnę? Czy muszę wziąć latarkę do ręki? Szybciej, szybciej. O nie, Holender. Dobra, teraz czym ja mogę zapalić? Nie mam nic do palenia. Dobra, dodaj mokre paliwo. Halo. Dodaj. Ej, ty spierdzielaj mi z tym stąd. Tak, pierw co to ugotuję sobie grzybka i go zjem. No cóż. Mózg woła pomstę do nieba i muszę go pomścić. Wiem, wiem. Bzdety, totalne sroty, pierdoty. Powinnam się była dużo wcześniej osuszyć, tak zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, spożywamy posiłki, prawda? Tutaj takim bardzo słownictwem mm, wyszukanym się posługuję, ale co tam? Czekajcie, dobra, teraz kamieniołom mam tu. Ja chyba się przejdę jutro na ten kamieniołom, wiecie? Pozbieram sobie co nieco. Um, przy okazji zobaczę, czy gdzieś tu grzybków nie... No, no, po grzybki to musiałabym iść na tamten biom. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze nie wiem. No, chyba raczej pilniejszy będzie kamieniołom. Ogień, endoter, coś tam. Dobrze. Spoczko. Zawsze można sobie y, prototyp zrobić i mieć już go w pogotowiu. Tak samo jak tu. Stwórz. I teraz tak klikamy na mapę i jest już w pogotowiu przygotowane ognisko. A to potrzebujemy... Aha, to jest to takie stałe. Kapelusz górnika, tu mamy kretogle. Spoko. Nie, nie, nie. Parasol, dajcie parasol. Weź do ręki. Ha, już nie moknę.
No cóż, <clears throat> nie pozostaje mi nic innego, jak się pożegnać z wami już w tym odcinku, y, drugi, pierwszym odcinku trzyodcinkowego maratonu. Zapraszam was na y, drugi odcinek, no i co? Do następnego, cześć, pa pa!